Jedź, jedź, jedź dalej, jedź. Jedź, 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 jedź. Dobra, niech się nauczy na razie tak. Potem, kurde, będziemy się uczyć zmieniać biegi. Ja pierdolę, ile się nabiegałem. No i dziecko jeździ. Tylko się nauczyło w jeden księżyc jeździć na motorku. Teraz tylko biegi się nauczy zmieniać i sukces gotowy. Także jakby ktoś chciał nauczyć swoje dziecko jeździć, to musi do mnie przyjść, zapłacić odpowiednie pieniążki. Cennik ustalę wkrótce. I w ten sposób generalnie dziecko nauczy się jeździć bardzo szybko. Tylko dziecko musi być przygotowane na to, że ja nie jestem wyrozumiały, nie ma żadnych odpoczynków, siku, kupę nie ma. Bluźnie wymagam i koniec. Zapraszam. Tutaj o, dla niedowiarków efekty. No jeszcze godzinę nie jeździ na tym motorku. Wyjebiesz się zaraz. Moje dziecko małe. Także tak to jeździmy, nie? Zajebiście. Robimy zdjęcie, chodź. Z cyklu Kocham Łódź. Laura, kochasz Łódź? Dobrze? Piąteczka. O. Dawaj tu wyżej trochę. Było widać. Tak, nie widać, czekaj. Nie, nie widać. Czekaj jeszcze raz.
Furio jest dobry, a tam jest Laura. Laura też dobra jest. Mam gimbala, ale kurwa nie działa, dziad. Muszę kombinować. No i fajnie.
Łódzkie Błonia. Jak to było? Gdzie to jest? Tam, gdzie stoją kontenery, jeżdżą sobie tam dzieci na krosach. Jakiś człowiek wrzucił sobie na dach samochodu, najpewniej Nissan Patrol, światło ostrzegawcze. Obecnie zajeżdża drogę tym dzieciom i jedno prawie zrzucił.
Aha. No to no, Laura było tak? Ewela, rozumiesz, przyjechała policja. Nie będę was nagrywał, tylko pokażę, że radiowóz. Że niby rozjeżdżam dziecko swoje, rozumiesz? No i teraz właśnie mieliśmy spotkanie z policjantami, bardzo miłe. Zresztą, w sensie, że w porządku.
Fajni policjanci.
Że w porządku policjanci są. To, że ktoś złego coś powie na policję, to już ma u mnie przerąbane.
No i po zgłoszenie było, to ja za dzieckiem jeżdżę, kurde, żeby pilnować je i tak dalej. To ktoś się zadzwonił, że próbuje swoje dziecko rozjechać, nie? Samochodem. Szkoda.